Gdyby to od nas zależało, myślę, że tu chyba się zgodzimy, nikt z nas nigdy, ale to nigdy nie chciałby się znaleźć w sytuacji, kiedy jesteśmy w gabinecie lekarskim, a z ust lekarza padają słowa: bardzo mi przykro, ale wyniki mówią jednoznacznie, to nowotwór złośliwy. Myślę, że nikt nie chciałby być w takiej sytuacji, ponieważ to jedno słowo, nowotwór, jest w stanie wywrócić całe nasze życie do góry nogami. W czasach Pana Jezusa takim jednym słowem, które wtedy wywracało życie człowieka, było słowo trąd. Była to choroba, która nie tylko zniekształcała ciało i kończyła się śmiercią, ale kiedy tylko została wykru-, wy-, wy-, wykryta, była to choroba, która wykluczała całkowicie człowieka z życia społecznego. Zgodnie z prawem chorzy na trąd musieli żyć poza miejscami, gdzie żyli inni, a więc poza miastami czy poza wsiami. Trędowaty, kiedy wychodził, szedł gdziekolwiek, musiał krzyczeć bardzo głośno słowa nieczysty, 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 żeby w ten sposób ostrzec ludzi, którzy mogliby się zbliżyć na zbyt bliską odległość. Trędowaty nie mógł wejść do żadnego miasta, które było otoczone murami i za złamanie tego prawa groziła kara czterdziestu batów. A więc jeśli zachorowałeś na trąd i ta choroba się rozwijała, właściwie można powiedzieć, byłeś takim żywym trupem. I pewnego razu Jezus spotyka właśnie taką grupę. Grupę dziesięciu. Dziesięciu żywych trupów. I Łukasz to opisuje w swojej Ewangelii w siedemnastym rozdziale. Czytamy: gdy tak podążał do Jerozolimy, przechodził środkiem Samarii i Galilei. W pewnej wiosce wyszło mu naprzeciw dziesięciu trędowatych. Stanęli oni z daleka i zawołali: Jezusie, mistrzu, zlituj się nad nami. Gdy Jezus ich zobaczył, polecił im: idźcie, pokażcie się kapłanom. A kiedy oni szli, zostali oczyszczeni. Wówczas jeden z nich, gdy zauważył, że jest zdrowy, wrócił donośnie, chwaląc Boga. Następnie upadł na twarz u stóp Jezusa i dziękował Mu, a był to Samarytanin. Wtedy Jezus zapytał, czy nie dziesięciu doznało oczyszczenia? Gdzie jest pozostałych dziewięciu?
Czy nikt nie chciał zawrócić i oddać chwały Bogu? Tylko ten cudzoziemiec? Następnie powiedział do niego: wstań i idź, twoja wiara cię ocaliła. I nawet jeśli nie znamy dobrze realiów tamtych czasów, to myślę, że jesteśmy w stanie to zrozumieć, że, że nasza szansa, żeby w najbliższym tygodniu, nie wiem, pójść do kolektury, kupić los i wygrać w totolotku albo w lotto, trafić kumulację, nasza szansa jest większa niż szansa tamtych ludzi wtedy, że da się ich wyleczyć z trądu. Ponieważ w tamtych czasach medycyna była bezradna. Dzisiaj możemy się poddać dość skomplikowanej terapii lekowej, ale można wyleczyć kogoś z trądu. Wtedy było to niemożliwe. I to wykluczenie ze społeczeństwa, ten brak nadziei sprawił, że dziesięciu trędowatych ludzi, a z tej historii widzimy, że było to dziewięciu Żydów i jeden Samarytanin, trzymało się razem. W normalnych warunkach było to raczej niemożliwe, mało prawdopodobne, ponieważ nie wchodząc zbytnio w szczegóły, my wiemy, że Żydzi i Samarytanie nie trzymali się razem. Ale okazuje się, że często wspólna tragedia łamie czy niszczy pewne ograniczenia, bariery i mury, zmienia perspektywę. Tych dziesięciu trzyma się razem i w jakiś sposób dochodzi do nich informacja o tym, że pojawia się niezwykły nauczyciel, który przyciąga tłumy. Nauczyciel, o którym niektórzy mówią, że to jest ten obiecany przez proroków Starego Testamentu Mesjasz, a jego popularność wzrasta nie tylko z powodu tego, co on mówi, ale też, że często uzdrawia chorych, łącznie z trędowatymi. I nagle w życiu tych dziesięciu pojawia się nadzieja, że spotkanie z Jezusem może coś zmienić. Nagle zaczynają rozumieć, że spotkanie z Jezusem to jest ich być albo nie być. I tak się szczęśliwie składa, że Jezus podróżuje gdzieś w okolicy, w której oni się znajdują. A więc znajdują taki moment, kiedy gdzieś bez tłumu mogą stanąć z dala. I Łukasz pisze, stanęli z daleka i zawołali: Jezusie Mistrzu, zlituj się nad nami. Wołają do Niego o pomoc, wołają do Niego o cud. I okazuje się w tej historii, że wszystko dzieje się bardzo szybko. Gdy Jezus ich zobaczył, polecił im: idźcie, pokażcie się kapłanom.
My wiemy z historii, z kultury, że kapłani w tamtym czasie, moglibyśmy ich porównać do współczesnych inspektorów sanepidu. To byli ludzie, którzy stwierdzali, że jeśli jesteś chory, musisz być wyłączony z życia w społeczeństwie, ale jeśli wróciłeś do zdrowia, to kapłani mieli to prawo, żeby po odpowiedniej weryfikacji przywrócić ciebie do życia w społeczeństwie. A więc Jezus kieruje tą grupę do kapłanów. Chociaż można by powiedzieć, jeszcze nic się nie wydarzyło, ale tych dziesięciu musiało mieć wiarę, słysząc słowa Jezusa, ponieważ posłusznie poszli, musieli wierzyć, bo jeśli by nie wierzyli, to czemu mieliby pójść do kapłanów? Czego mieliby się spodziewać? I kiedy tak szli, nagle w pewnym momencie uświadomili sobie, zobaczyli, że doświadczyli niezwykłego cudu uzdrowienia. Ciągle wyglądali tak samo, ubrania były takie same, ale widzieli, że ich ciała są czyste, ich ciała są wolne od tej choroby. Możemy sobie tylko wyobrazić ich radość, jak się cieszą, jak podskakują, jak sprawdzają, czy na pewno gdzieś nie został jakiś ślad choroby, jak wołają ze szczęścia. Myślę, że jesteśmy w stanie to zrozumieć, ale chyba trochę trudniej zrozumieć jest nam to wszystko, co się dzieje za chwilę. Trudno zrozumieć ich zachowanie. Łukasz tak pisze: wówczas jeden z nich, gdy zauważył, że jest zdrowy, wrócił donośnie chwaląc Boga. Następnie upadł na twarz u stóp Jezusa i dziękował Mu, a był to Samarytanin. Jesteśmy w stanie zrozumieć radość tych dziesięciu uzdrowionych, ale chyba trudniej nam zrozumieć to, że tylko jeden, tylko jeden z dziesięciu wraca, aby powiedzieć Jezusowi dziękuję. Wydarzył się niezwykły cud uzdrowienia, ale wraca tylko jeden i do tego jeszcze Samarytanin. Ten, który przecież miał tyle powodów, żeby sobie odpuścić to podziękowanie, bo przecież wiemy, że między tymi dwoma narodami układało się źle. Mógł sobie pomyśleć, że przecież za te wszystkie krzywdy i zniewagi, jacy, jakie Samarytanie doświadczyli od Żydów, jak on teraz nie podziękuje temu żydowskiemu nauczycielowi, to będzie taka jego, taki jego malutki rewanż za te wszystkie krzywdy. Pewnie już się nigdy nie spotkają, a więc Mógł iść w swoją stronę. Ale on jest tym jednym z dziesięciu, tylko tym jednym z dziesięciu, który, który wraca, aby podziękować Jezusowi. I myślę, że trudno nam to zrozumieć. I ciekawe jest to, że, że taka postawa, jeden dziękuje, a dziewięciu nie, ona też zastanawia samego Pana Jezusa. Jezus zapytał, czy nie dziesięciu doznało oczyszczenia? Gdzie jest pozostałych dziewięciu? Czy nikt z nich nie chciał zawrócić i oddać chwały Bogu, tylko ten cudzoziemiec? Bardzo ciekawa sytuacja. Jezus, ten, który jest Bogiem, który stał się człowiekiem, ten, który jest wszechmocny i wszechwiedzący, można by powiedzieć, jest jakby troszeczkę zaskoczony i nie, nie do końca może to zrozumieć, dlaczego tylko jeden z dziesięciu wraca, żeby podziękować. A może to nie chodzi o to, że Jezus jest zaskoczony, ale chce nam po prostu to wyraźnie powiedzieć, że to nie jest w porządku w tej sytuacji, że tylko jeden dziękuje. I może Jezus chce nam powiedzieć, że, że ten brak wdzięczności nie jest Bogu obojętny. Gdzie jest pozostałych dziewięciu? Pyta Jezus. To nie jest w porządku, jeśli zwracamy się do Boga, o coś Go prosimy, coś Mu powierzamy i otrzymujemy. Zdrowie, rozwiązanie tematów, problemów, pomyślność, stabilność w życiu, jakąś odpowiedź, której potrzebujemy, uwolnienie, pomyślność i tak dalej. To nie jest w porządku, że potem, kiedy prosimy Boga i otrzymujemy, przechodzimy nad tym do porządku dziennego. To nie jest w porządku, że tak nas zajmuje jakby konsumowanie tego błogosławieństwa i tak chcemy się skupić na tym, co jest tu i teraz, na normalności, że zapominamy o tym, by dziękować Bogu. Można by zapytać, ale pastorze, a czemu ty w ogóle wplątujesz nas w tą historię? Ona nie jest o nas, to jest o tamtych. Dobre pytanie. Bo myślę, że gdyby to było jednorazowe wydarzenie, moglibyśmy pokiwać głowami, powiedzieć, no co za ludzie, no jacy niewdzięczni. No nie do wiary, że tak mogli potraktować Jezusa. Tylko mam takie wrażenie, że jeśli popatrzymy w nasze lustra, zobaczymy w nich siebie, to Jeśli będziemy szczerzy, to chyba musimy powiedzieć, że, że to nie jest wcale jednorazowe wydarzenie gdzieś z przeszłości, ale że jakże często takie historie, bardzo podobne, rozgrywają się też w naszym życiu. I jakże często to ja i ty bierzemy udział w tych historiach. I gdybyśmy się mieli jakby przyporządkować, gdzie w tej historii jesteśmy, to jeśli jesteśmy szczerzy, to niekoniecznie jesteśmy w tej pozycji tego jednego z dziesięciu, który przychodzi, aby podziękować. Kiedy Bóg w Chrystusie okazuje nam łaskę, okazuje nam swoją dobroć, myślę, że to jest naturalne i oczywiste, że oczekuje, że przyjdziemy, aby Mu podziękować, aby żyć wdzięcznością. Więc można by zapytać, co jest nie tak z nami, co jest nie tak z Tobą i ze mną, że, że często jesteśmy ludźmi, którzy chociaż doświadczają dobroci Boga bezpośrednio od Niego, albo dobroci Boga poprzez Jego działanie, poprzez innych ludzi w naszym życiu. Dlaczego tak często okazujemy się niewdzięczni? Dlaczego tak często trudno jest ta, nam powiedzieć to proste dziękuję i żyć na co dzień wdzięcznością wobec Boga i ludzi? Co nam może przeszkadzać w wyrażaniu wdzięczności? Może ta radość, którą, której doświadczamy, gdy otrzymujemy to, o co prosiliśmy, zakrywa nam wszystko i sprawia, że jakoś tak bezmyślnie, bezrefleksyjnie podchodzimy do życia, nie zastanawiając się nad tym, co mamy, nad tym, kim jesteśmy. Może, może czasami nie potrafimy docenić tego, co mamy. Jak wielkie błogosławieństwo nas spotyka, że żyjemy w miejscu, gdzie żyjemy, że nasze, na naszym stole są te rzeczy, które są, że mamy miejsce do mieszkania i że wokół nas są ludzie, którzy nas kochają. Jakże często w naszym życiu powtarza się ten schemat. Dziś prosimy, jutro otrzymujemy, a pojutrze zapominamy. Zapominamy o Bogu, który jest źródłem tego wszystkiego. Zapominamy o ludziach, którym jesteśmy winni wdzięczność. I to, co może być może dla nas zachętą, jest to, że my nie jesteśmy pierwsi i pewnie nie ostatni, którzy się z tym zmagają.
Już psalmista podnosił ten temat i dzisiaj śpiewaliśmy to na samym początku nabożeństwa. Słowa Psalmu sto trzeciego. Błogosław duszo moja Pana i całe moje wnętrze, święte imię Jego. Błogosław duszo moja Pana i nie zapominaj o wszystkich Jego dobrodziejstwach. I psalmista pisze to celowo, ponieważ, ponieważ tak łatwo zapominamy. On odpuszcza wszystkie twoje winy, On leczy wszystkie twe niemoce, On życie twoje wybawia od zguby, On wieńczy cię łaską i zmiłowaniem, On twoje dni nasyca dobrami, odnawia się twoja młodość jak u orła. Pan czyni dzieła sprawiedliwe, bierze w opiekę wszystkich ucieśnionych. I myślę, że życie każdego z nas, dzień po dniu, to są tylko dowody tego, o czym pisze tutaj psalmista. Tego, jak Bóg się o nas troszczy, jak odpuszcza nasze winy, jak leczy nasze słabości, jak nas wybawia od zguby, czasami nawet nie jesteśmy tego świadomi. Jak nasyca nasze dni dobrymi rzeczami i jak nieustannie nas kocha i opiekuje się nami. Tych dziewięciu w tej historii tak bardzo się spieszyło, żeby wrócić do, do normalności, do swoich rodzin, do swojej pracy, do tego wszystkiego, kim byli przed chorobą, że chociaż, że chociaż doświadczyli tak niezwykłego cudu, potraktowali Jezusa tak instrumentalnie. I niestety, czasem tacy jesteśmy. Jak trwoga, to do Boga. Ale właśnie dlatego mamy takie momenty, takie dni jak dzisiaj, Niedziela Wdzięczności, żeby nie być wdzięczny tylko raz w roku. Albo nie mówić, że no tak, ja wiesz, nie potrzebuję takich dni, bo ja jestem, mogę być wdzięczny na co dzień. Tak, masz być, mamy być wdzięczni na co dzień, ale takie dni jak dzisiaj nam przypominają, inspirują, żebyśmy nie zapominali, jak dobry jest Bóg, jak wiele od Niego otrzymujemy i jak błogosławi On nas przez innych ludzi. Może czasami w tym okazywaniu wdzięczności przeszkadza nam ten syndrom, na który wszyscy cierpimy. Tak, ale. Tak, ale nie wszystko jest tak, jak chciałem. Tak, ale to tak niewiele. Tak, ale to tak późno. Tych dziewięciu doświadczyło uzdrowienia. Ich życie z pewnością było dalekie od doskonałości. Byli zdrowi, ale nadal mieli wiele różnych spraw, wiele różnych trudności, tak jak my często mamy. I to tak, ale zasłoniło im obraz rzeczywistości, tego niezwykłego cudu, który doświadczyli.
Apostoł Paweł kiedyś podnosił ten temat, pisząc do Filipian w taki sposób. Mówię to nie z powodu moich potrzeb, bo nauczyłem się cieszyć tym, co jest. Wiem, co to skromność, znany mi dostatek. Radzę sobie wszędzie, w każdej sytuacji. Poznałem sytość, nie obcy mi głód. Wiem, jak mieć dużo i umiem żyć w biedzie. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Apostoł Paweł jest człowiekiem, który jakby odkrył ten niezwykły sekret, że bez względu na to, w jakich okolicznościach się znajduje, czy ma dużo, czy ma mało, czy ma średnio, on odkrywa to, jak w tym wszystkim może się cieszyć tym, co ma, jak się może cieszyć Bogiem, Jego bliskością. Jak w tym wszystkim, czy ma dużo, czy ma mało, może być wdzięczny. Co nam przeszkadza być wdzięcznymi Bogu i ludziom? Może, może jesteśmy zbyt skupieni na samych sobie? A może, może tak było też w tej historii tych dziewięciu, patrząc na siebie, że nie idą podziękować Jezusowi, pomyśleli, no zrobię to później. Mam jeszcze czas, żeby podziękować, jeszcze zdążę to zrobić. I może czasami jest podobnie z nami, że myślimy sobie, no jeszcze mamy czas, aby być wdzięczni Bogu i ludziom. Ale wiecie, okazuje się, że, że wdzięczność, która jest wyrażana, można powiedzieć, po tym, kiedy coś otrzymujemy, ona ma ogromne znaczenie. Ponieważ kiedy ten jeden z dziesięciu przychodzi do Jezusa, żeby mu podziękować, Jezus mówi do niego: wstań i idź, twoja wiara cię ocaliła. I tu jest mowa już o wierze, ale na jakimś jakby głębszym poziomie. Nie chodzi tylko o wiarę, która przyniosła uzdrowienie fizyczne, ale tutaj chodzi o wiarę, która rozpoznaje w Chrystusie Pana i Zbawiciela. Taka wiara przynosi zbawienie jego duszy. Taka wiara odróżnia jednego z dziesięciu od pozostałych dziewięciu trędowatych, którzy zostali oczyszczeni z trądu, ale tylko ten jeden zostaje oczyszczony z duchowego trądu grzechu, który zabija duszę na zawsze. I to jest choroba, na którą cierpi cała ludzkość. Samarytanin rozpoznaje w Jezusie Zbawiciela, ale to wszystko dzieje się dopiero wtedy, kiedy on wraca do Jezusa, aby mu podziękować. I może to jest ten powód, dlaczego Jezus jest tak zawiedziony, że wrócił tylko jeden z dziesięciu, ponieważ ten brak wdzięczności sprawia, że tych dziewięciu omija sprawa o największym znaczeniu. Omija ich najwspanialsza okazja, jaką jest zbawienie duszy.
Myślę, że to jest niezwykła lekcja i niezwykła tajemnica związana z wdzięcznością, że wdzięczność otwiera nas na głęboką duchową więź z Bogiem. A brak wdzięczności może sprawić, że, że albo nie przyjdziemy do Jezusa jak tych dziewięciu, albo brak wdzięczności może sprawić, że ominie nas to, co Bóg ma dla nas. Ominie nas to, czego moglibyśmy doświadczyć z Bogiem poprzez nasz brak wdzięczności. Że ominie nas też to, czego moglibyśmy doświadczyć w relacjach z innymi ludźmi, kiedy okazujemy się niewdzięczni. Czy nie dziesięciu doznało oczyszczenia? Gdzie jest pozostałych dziewięciu? Czy nikt z nich nie chciał zawrócić i oddać chwałę Bogu? Chciałbym, żebyśmy dzisiaj, myśląc o tej historii i myśląc o naszej relacji z Bogiem, ale też z innymi ludźmi, chciałbym, żebyśmy potraktowali to pytanie Jezusa, gdzie jest pozostałych dziewięciu, bardzo osobiście. I abyśmy wykorzystali ten dzisiejszy dzień jako inspirację do wyrażenia wdzięczności Bogu i ludziom. Psalmista w sto piątym psalmie napisał: wysławiajcie Pana, wzywajcie Jego imienia, głoście wśród ludów Jego dzieła, śpiewajcie Mu, grajcie Mu, opowiadajcie o wszystkich Jego cudach. Szczyćcie się Jego świętym imieniem, niech raduje się serce szukających Pana. Szukajcie Pana i Jego mocy, szukajcie Jego oblicza nieprzerwanie. Pamiętajcie o cudach, których dokonał, o znakach i rozstrzygnięciach przez Niego ogłoszonych. Pamiętajcie, pamiętajcie, wyrażajcie to. A więc jeszcze mamy, będziemy mieli jeszcze okazję wyrażać to w modlitwach, w pieśniach. A Słowo Boże nas też zachęca w inny sposób. Apostoł Paweł do Kolosan pisał w drugim rozdziale: jak więc przyjęliście Jezusa Chrystusa Pana, tak też zjednoczeni z Nim, jako ludzie zakorzenieni w Nim, jako ci, którzy się w Nim budują i w Nim są podporządkowani, zgodnie z tym, jak was nauczono, przy tym niech was przepełnia też wdzięczność. Apostoł nas wzywa do wdzięczności wobec Boga, wobec ludzi, wobec tego wszystkiego, co przeżywamy.
A więc zróbmy z tego słowa dobry użytek. I chciałbym nas zaprosić do tego, abyśmy za chwilę będziemy mieli czas jeszcze modlitwy. Ale zanim to zrobimy, chciałbym, żebyśmy też nie zapominali o ludziach, których Bóg stawia na naszej drodze. I teraz sięgnęli po te koperty, które są na naszych krzesłach, otworzyli je. To są specjalnie przygotowane karty. Pomyśl o jednej osobie, której chciałbyś w szczególny sposób wyrazić wdzięczność. Dziękuję Bogu za ciebie. A na drugiej stronie mamy miejsce, aby napisać kilka słów, może dwa zdania, za co jestem wdzięczny. I to jest kartka, którą możemy wręczyć komuś z naszych bliskich, przyjaciół. A więc mamy teraz chwilę, chwilę, aby zrobić z niej dobry użytek. Tu będzie płynęła z przodu muzyka, a my weźmy do ręki długopisy. Jeśli potrzebujemy więcej takich kartek, są jeszcze z tyłu, może chcemy dać to większej ilości osób. Ale bądźmy tymi, którzy są wdzięczni. Bądźmy tym, jak w tej historii, jednym z dziesięciu, który kiedy doświadcza dobrych rzeczy, wraca, wraca do Boga, wraca do ludzi i mówi dziękuję.